Także klikajcie, subskrybujcie, żeby Stasiu miał roboty jeszcze więcej. Chodź no tu, dziudziuś. Powiedz mi, kochanie, dlaczego, a ty na pewno ładnie powiesz, dlaczego nasi widzowie mają subskrybować kanał YouTube?
No. No. Bo jesteśmy rewelacyjni w swojej pracy.
Jezu, nareszcie ktoś fajnie powiedział i jakoś tak inaczej. Fajnie w swojej pracy, zobaczcie, jak ładnie tutaj robi. Stasiu serwisuje. Nie jeden film z nim macie i zobaczycie. W związku z tym, a dlaczego jesteś taki fajny? Bo co? Boże, przystojny czy jaki?
Musiałbym się do... Tego to ja nie wiem, no.
Znacie się na robocie, nie? Dużo klientów zrobiłeś. Ile ty już lat pracujesz?
4?
No coś ty. Ze 4.
3?
No czy się oszalał?
Czy więcej?
Chyba na pewno więcej, no co ty?
4? 5? No nie wiem, 4 albo 5. Nie wiem, szybko czas leci.
No widzicie, szybko czas leci, chłopak zarobiony, robi i robi, zna się na robocie, także klikajcie, subskrybujcie, żeby Stasiu miał roboty jeszcze więcej. Żebyśmy za 5 albo za 10 lat tu przyszli i dalej byśmy tu stali.
Tak jest. W tym samym składzie.
W tym skład się nie zmienia. Wszystkiego dobrego, subskrybujcie, przycisk pod filmem. Dziękuję.